Witam wszystkich dzisiaj w kilku słowach, czym się różni zamek od twierdzy, od pałacu. Zaczniemy od zamku. Zamek jest to miejsce przystosowane do bronienia się przed nieprzyjacielem, ale jest to miejsce zamieszkane przez, nie tylko przez walczących, ale przez cywilów. Na przykład y, właściciel zamku wraz z swoją rodziną, ze służącymi, ale miejsce przystosowane do bronienia się. Y, Wysokie mury, wieże, bastiony, cała masa rzeczy, które umożliwiają obronę. Ta obrona jest głównym celem, ale zamek też umożliwia zwykłe, normalne życie. No, może nie w takim spojrzeniu, jak teraz nam się wydaje, ale w ówczesnym, na przykład średniowiecznym. Czyli żyją tam też cywile, ale miejsce, budowla, budowle przystosowane do obrony. Twierdza jest to natomiast budowla, miejsce, zespół, gdzie również przystosowane jest do obrony, ale mieszkają w nim tylko żołnierze, wojownicy. Tam nie ma już rodzin, tam nie ma już całej masy cywili, tam nie ma już takich rzeczy jak w zamku, które umożliwiają zwykłe, normalne życie rodzinne. Twierdza jest miejscem służącym tylko do obrony. Zamieszkana przez osoby, które mają tego miejsca bronić, przez innych nie. To je odróżnia od zamku, że twierdza jest zamieszkana właśnie tylko przez żołnierzy, tylko przez wojowników, którzy mają tylko jej bronić. A zamek umożliwia też normalne życie. No, tak jak wspomniałem, w tym ich ówczesnym spojrzeniu na to normalne życie. Ale mamy też pałac. A pałac jest czymś zupełnie innym. Pałac ma spełniać funkcję reprezentacyjną, pokazową. On nie ma zapewniać ochrony, obrony przed zagrożeniami. Jego nie można, no można bronić, ale on nie jest zbudowany w ten sposób, żeby umożliwiał obronę. On ma funkcję reprezentacyjną, on ma wyglądać. No i zapewniać odpowiedni komfort mieszkańcom. Ale najważniejsza rzecz, ma być reprezentacyjnym miejscem, ma powodować, że jego wygląd ma komuś się podobać. Do tego oczywiście zamieszkane przez zwykłych, cywilnych ludzi. Mogą być tam jacyś gwardziści, żołnierze, ale on nie spełnia funkcji obronnych. On jest tylko i wyłącznie miejscem, gdzie się żyje normalnie, cywilni ludzie, bez funkcji obronnych. Czyli mamy trzy różne rzeczy. Zamek, będący czymś umożliwiającym skuteczną obronę, ale zamieszkaną przez jego na przykład właściciela, żołnierzy, ale też przez cywilów, rodziny, służących, rzemieślników.
czy też duchownych, twierdzę, która ma funkcję obronną, tylko obronną, zamieszkana tylko przez ludzi mających bronić tego miejsca, żołnierzy, wojowników i tym podobnych, oraz pałac, nie mający funkcji obronnych, tylko mający funkcję reprezentacyjną, pokazową, zamieszkaną przez takich zwykłych cywilnych ludzi, no może nie zwykłych, bo kogo stać na pałac było w ówczesnych czasach, albo obecnych. I zapewniający zwykłe, normalne miejsce, komfortowe zamieszkania, ale mające funkcję reprezentacyjną, pokazową. I tym się <laughs> różnią te trzy rzeczy. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, oceń, skomentuj, wrzuć na jakieś media społecznościowe. Do usłyszenia ponownie.